Cześć, witajcie na kanale 2x2 Kuchnia Krzysztofa. Mam na imię Krzysiek. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić mielone ze strusia. Jakiś czas temu na jednej z hodowli strusi kupiłem trochę mięsa pod różnymi postaciami. Było to mięso gulaszowe, były tam takie kotlety. No i między właśnie tymi różnym asortymentem było również mięso mielone. No nie ma go tutaj dużo. No, to były takie hamburgery ze strusia. Jest go około 20 dekagram, ale to wystarczy, żeby zrobić z niego kotlety mielone. Co mi potrzeba? No tak jak do zwykłych kotletów mielonych. Rozmoczona bułka, jajko, przyprawy. W tym wypadku jest to sól, pieprz i czosnek niedźwiedzi. No i bułka tarta. I właściwie nic więcej mi do tego nie potrzeba. Ja te kotlety podam z warzywami robionymi na parze. Tutaj za mną, nie wiem czy to słychać, ale tam już się parują warzywa razem z ziemniakami. To zobaczycie już na końcu. Teraz do tej miski będę wrzucał kolejne składniki. No zacznę od... Wrzucam mięso. Mówię, nie ma go za dużo, ale tak na 2-3 kotlety pewnie wystarczy. Do mięsa dodaję dobrze odciśniętą, namoczoną bułkę. Następnie dodaję jajko, przyprawy, te, o których mówiłem. Ja nie dodaję akurat do tych kotletów cebuli, dodam po prostu posiekany szczypiorek. No i teraz to wszystko muszę po prostu wyrobić na jednolitą masę. Mięso razem z pozostałymi składnikami wyrobiłem sobie na taką jednolitą masę, jak widać. I teraz z tej masy uformuję kilka takich niedużych, takich płaskich kotlecików, które obtoczę w bułce. No a potem powiem co dalej. No tutaj biorę sobie kawałek mięsa. Z tego robię taki nieduży kotlecik, a następnie obtaczam go w bułce tartej.
Kotleciki smażę na takiej cygańskiej stalowej patelni na tłuszczu, który kiedyś tam wcześniej mi się wytopił, kiedy robiłem pieczoną gęś, czyli jest to smalec gęsi, ale smalec gęsi taki przyprawiony, bo jest to z takim sosem, który po prostu wypłynął spod gęsi. Jak widać, usmażone kotleciki podaję z ziemniakami na parze i warzywami na parze, które polałem roztopionym masłem.